A ty myślisz, że siedzisz kurwa w okularkach i koszuli na tym ome, to jest jakiś poważny, czy co?
No oczywiście, jestem bankierem.
To ty jesteś?
Bankierem.
Ty to jesteś ewentualnie wiesz czym? Lichwiarzem.
Myślałem, że powiesz, że c... to by się zgadzało, ale... <laughs>
Dupę normalnie kobieta nam pokazała.
Dupę ci kobieta pokazała?
No normalnie nam pokazała.
Pierwszy raz w życiu chyba.
No, weź się prawie k***ny.
<laughs> Czemu tak od boku leżysz?
Hejka. No bo mi jest tak najwygodniej.
Okej. Skąd cię możemy znać? Bo w ogóle my cię znamy. Ja i kolega.
Nie, nie znacie mnie.
Rozmawialiśmy kiedyś, podrywałem cię, później mi odpisałeś na Instagramie.
Ale to jak się nazywam na Instagramie?
Kacperowska pięćdziesiąt cztery przez sześć.
Nie.
To twój adres, przecież byłem u ciebie.
<laughs> Nie, nie byłeś.
No na pewno, na pewno byłem. To podaj, to zobaczymy.
Nie.
Jak to nie?
No bo, bo nie wiem, który adres ci podać.
No ten prawdziwy najlepiej.
No ale wszystkie są prawdziwe.
No to tam, gdzie przyjmujesz.
Ej, ku...
O, masz na imię Nikola?
Mhm.
Okej, jestem Kacper.
Miło mi.
Mi również, również. No i kogo tutaj znalazłeś ciekawego?
No już nie pamiętam.
Nie pamiętasz, kogo ciekawego znalazłeś?
No wiesz, no jak to ludzie no widzą ładną laskę i się podniecają, no. To nie chcę rozmawiać z fajną laską, no. Wiesz, o co chodzi.
Znaczy wiesz, że nie zawsze jest tak, że na przykład faj, fajna, to z nią się fajnie rozmawia, nie? Zimno ci?
Nie.
O, a co to jest? Jesteś chłop. Ty co? Ale mi czapę zdryła.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Baba Jaga patrzy.
Masz do mnie nie I tam są dwie raski Oxfa. Czy możesz mi podać, proszę?
Ale masz ujebaną sk... Pierdoloną jaką miała skarpetę brudną.
No.
A znasz skrót P Z U?
P Z U? <laughs> Nie.
Pierdolnięta zawsze uśmiechnięta. <laughs> Siema.
Mam do ciebie jedno ważne pytanie.
Dawaj.
Czy uważasz, że jestem rudy?
Tak.
Się...
Zamknij. Dobra, gruba pijesz?
Nie jestem gruba, to po pierwsze, a po drugie nie piję.
To udowodnij.
Dobrze, dobrze, kolego, udowodnię ci.
Ej, ja łyszę ci teraz.
No i teraz.
Oluś.
Mo mogę screena, proszę, mam urodziny.
Zrób, zrób, zrób ze mną screena, stary.
Dzięki, Oluś.
To jest poprawny streamer, jakaś, jakoś kamerki.
To jest najzwyklejsza jakość kamerki z telefonu, ale dziękuję bardzo, że doceniasz, mega jest miło.
Proszę bardzo. ale...
W końcu się opłacało.
No, a jakiego masz te telefon? No dawaj iPhone, Ej, serio?
iPhone czternaście Pro Max.
Taka...
No serio, serio. A wy jaką macie?
Trzynastkę iPhone'a.
No to nie, to warto zmienić na czternastkę, bo naprawdę jakość jest ogromna, nie? Macie teraz? Właśnie jesteście na tym?
No.
A, no to, to nie, to jest jakby warto wymienić. Wtedy taką jakość możecie uzyskać, ale dobre oświetlenie potrzebujecie, wiecie?
W sensie jak ogólnie zrobimy tak, no to jest lepiej trochę.
No i teraz to jest idealnie.
Dobra, mogę świecę zrobić.
Dawaj.
Kontencik. Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Jakie ma słuchawki, chłop. Yo, mocny zawodnik.
<laughs> Kurwa, to by się źle skończyło.
<laughs> Ty jesteś dziwny jakiś.
Ja jestem dziwny.
Nie woź mnie na, nie woź mnie na banie, jak jestem napita.
Posłuchaj mnie, to nie pij.
No nie no, piję się po to, żeby się najebać.
Słuchaj, ja ci wejdę na banie, a ty wejdziesz na co innego, co ty na to?
Okej.
Kiedy?
Pasuje. Nie wiem, nawet teraz.
Nie no, do Holandii to wiesz, jakby mi nie po drodze. Ale zniszczyłeś sobie życie tym, co powiedziałaś.
Mm, kurwa, chłopie, życie przed tobą jeszcze, nie przesadzaj.
Nie, nie, do Holandii nigdy w życiu, co tam, co tam będę robił?
Za niedługo jestem w Polsce.
O, które urodziny? czternaste?
Tak.
No, to musimy razem śpiewać. Kiedy masz urodzinki?
Dzisiaj.
Okej, no nie, nie będę, nie będę śpiewał, nie będę jak wujek, ale dmuchaj świeczkę dla mnie. No, to wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Ale fajna choinka.
Jezu, wy też jesteście całkiem sympatyczne, macie nawet niesamowite cztery bombeczki na choinkę. <laughs>
Popłaczę się, nie?
Tu masz takie same ledy jak mój kolega. Też są popalone w niektórych miejscach.
No, to zepsuły się.
Słuchaj, ale ja mam za to dobre ledy. Wiesz, jakbyś chciała na przykład u mnie zamieszkać i pod jednym mieszkaniem zaoszczędzić koszty, pomóc wielbłądom, żeśmy oszczędzali wodę, jak się będziemy razem kąpać, no to wiesz, u mnie jest miejsce, nie?
No dobra, <laughs> dobra, pomyślę.
Ile ty masz lat w ogóle?
szesnaście.
Boże, w co ja się wkopałem znowu już? Ja pierd... Chłop z takie czarne dildo wsadzał, chłopy. Cześć. Ej, przed chwilą sobie gościu dildo takie czarne wsadzał do ryja.
E, Podobało ci się to?
Podobało mi się to trochę. Tak, tak. Ja na przykład sobie mikrofon tylko do ryja wsadzam.
Okej.
A wiesz, że dzisiaj Kim Kardashian wchodzi do sklepu, w końcu będę mógł na jakieś ładne kobiety popatrzeć, nie takie pasztety jak wy.
Nadajesz się.
Come on, come on, I like you.
What?
Sądzisz, że pasowały mi loki?
Nie.
Mm-mm, nie rób tak sobie.
Bo na łoniakach sobie zrobiłem i tam właśnie nie pasują, nie wiem jak na głowie będzie. <laughs> Kurwa no. Daj jakiś tekst na podryw.
No to spadłaś z nieba jak bolało?
Spadłaś z nieba jak bolało. <laughs>
Działa, działa, serio.
Smacznego.
Dzięki. Otwórz gębę, ci rzucę orzeszka.
Nie, nie mogę jeść orzeszków.
Czemu?
Mam uczulenie.
Na orzeszki.
A zależy jakie to są orzeszki.
Laskowe. Zbierałem sam.
A, no to nie mogę.
Ale to moich fistaszków też nie ruszysz?
<laughs>
<laughs>
No, siema. Chłop miał kor- kor- ko- kołdrę w ten, kurwa, kurwa, jak to się nazywa?
Kołdrę.
Boże!
Mega elokwentna wypowiedź ogólnie. W ciągu jednego zdania powiedziałaś trzy razy k***wa. Gratuluję spierdolenia umysłowego.
Weź wypierdolaj, kurwa, sk***nie.
Siemano.
Jem ciasteczko z wróżbą.
O, i co tam masz?
No właśnie czytam. Piszę, że masz mi podać swojego Instagrama.
<laughs> Pokaż mi to w takim razie.
No, no taka wróżba by była. A ty grasz w jakiegoś baseballa albo coś?
Oczywiście, oczywiście, że tak.
A tak- Po...
W badminton.
<laughs>
Żryjki.
Nie myję się, bo nie mam wody.
Ponoć robiłaś ścisk cysia na live'ie, to prawda?
No, robiłam, no.
Mocne.
Żebym się najebała, no to zrobiłam ścisk cyca, no. A że ludzie się podniecali, cycków nie widzieli, kurwa, brodawek moich cycaczków nie widzieli, no to co, kurwa.
Ale poczekaj, podsumowując, ty masz chłopa na przykład? W sensie jesteś z jakimś mężczyzną?
No.
I robiłaś ścisk, ścisk cysia na streamie ze swoim chłopakiem.
No.
Co sądzisz o wysokich laskach?
No zależy jaki z ryja patrzy, ale ogólnie spoko.
Ale ile to jest za wysoka? Oj, to jest bardzo dobre pytanie.
No nie ma za wysokich lasek. Jakbym musiał drabinę przesuwać z budowy.
Ja ci powiem tak, Krzychu mi sięga dotąd.
No to ile ty masz wzrostu w takim razie?
Ja mam około metr osiemdziesiąt cztery, pięć, coś takiego.
No to co ty się za jakiegoś kurwa klauna wzięła?
I... Ale ja nie patrzę wizualnie.
Czyli mogłabyś na przykład skarbem być.
Bez przesady. Słuchaj, jest różnica pomiędzy związkiem na odległość, a związkiem na odległość.
Ale widzia widziałaś takiego ka- <laughs>
Bo ja tu firmę mam, kurwa, ja tu kurwa firmę mam.
Gdzie, jaką masz firmę, chłopie? Zatrudnij mnie, ja szukam pracy, jestem bezrobotnym ale jestem pracowitym.
Nie, nie mów tak o sobie, nie mów tak o sobie.
Zróbmy, zróbmy C V.
Mordo, mordo, masz pojęcie o dachach płaskich czy nie?
Proste, że jasne, że nie. Ale ja się szybko uczę.
Jak kurwa, jak no to zajebiście, jak nie masz, no to kurwa Sergiej albo, albo Gacek cię przyuczy.
No to może być, Sergieja chętnie poznam.
Kurwa, no to ja cię chłopie mogę tu tutaj wciągnąć, bo ogólnie nam dwóch ludzi brakuje i tak mimo wszystko, bo dwóch by się przydało.
No a jakie są zarobki?
No.
Ile się zarabia?
No ja ogólnie płacę na godzinę, wcześniej mieliśmy akord, ale teraz na godzinę daję i daję dwadzieścia sześć euro na godzinę, ale musisz swoją działalność założyć, ale masz dwadzieścia sześć euro na godzinę, nie?
To nie jest za takie drobne, to mi się nawet stać nie chce.
Słuchaj.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Widziałyśmy cię już kiedyś.
Gdzie mnie widziałyście?
Na Ome.
Na Ome mnie widziałyście?
No, a ty to nagrywasz?
Nie.
Żale.
A czemu ty jesteś tak wymalowana?
Bo jestem emo girl.
<laughs> Cześć, Lala. Pobujasz moje jaja? <laughs>
Six, seven on the Merry Christmas, six, seven on the Merry Christmas, and New Year.